Vaculik to na Państwa ekranach Madsen, triumfator wyścigu dziewiątego w rozmowie z Gregiem Hancockiem. Vaculik ma tutaj tylko dobre wspomnienia, tak? Zwycięstwo w Grand Prix Polski, sensacyjne, noszony tutaj na rękach, nieoczekiwany triumf. I tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie było tak, to pasowało, na tym przyjeżdżamy, tego się trzymamy, nie myślimy o niczym innym, nie spoglądamy na tor, na jego nawierzchnię, że to może być zupełnie inaczej. Przy tej temperaturze, wtedy było lato, teraz mamy jesień, jest niska temperatura, więc to wszystko się zmienia i trzeba reagować i trzeba być przygotowanym na zupełnie coś innego, nie można patrzeć do tyłu.
Na pewno można.
Szczególnie przy tych nowych tłumikach podobno tak jest.
Myślę, że można patrzeć, no nawet trzeba. Jeśli coś dobrze funkcjonowało na danym torze, to należy się do tego odnieść, ale należy brać pewne poprawki. Tak jak mówisz, wtedy było lato, temperatura o wiele wyższa, wtedy był zupełnie inny tor, zdecydowanie bardziej twardy, jak mi się wydaje, więc to są zupełnie inne okoliczności. Kto wie, czy Martin jedzie na tych samych silnikach, na których tu startował wtedy, więc to jest przydatne, ale tym sugerować się do końca nie można. Wielokrotnie bywało tak, że zawodnicy mieli bardzo słaby występ, później przyjeżdżali na tym samym silniku i nagle okazywało się, że jeździli znakomicie. A dzisiaj Martin Vaculik potwierdza, że może być odwrotnie. Wtedy jeździł doskonale, dzisiaj trochę słabiej jak na razie.
Przed nami 10. wyścig dnia. W kasku żółtym Janusz Kołodziej w parze z Maciejem Janowskim. Janowski w kasku białym. Obaj tarnowianie dotychczas zdobyli po 4 punkty. Para gospodarzy to Niels Christian Iversen. Dwa razy na torze, dwa razy zwycięski. Nawet jeśli nie wygrywał startu, to na dystansie potrafił sobie poradzić. Przypominamy tę akcję i wykorzystanie błędu Grega Hancocka. Matej Żagar, nie jest to występ marzenie, ale też nie można i nie mogą mieć trenerzy i włodarze gorzowskiego klubu pretensji do Słoweńca. Janowski, Żagar, Kołodziej, Iversen. Ciągle punkt przewagi Tarnowian w Gorzowie Wielkopolskim. Jak będzie po wyścigu 10? Start dla Żagara. Żagar jest najszybszy. Przegrał ten start Niels Christian Iversen, ale on już teraz mija Tarnowian niczym slalomowe tyczki. Na moment wysunął się na trzecią pozycję. Kontratakował jadący przez moment na ostatnim miejscu Janusz Kołodziej. Drugi jedzie Janowski. Teraz już odparł kolejny atak Kołodzieja Niels Christian Iversen. W przodzie Żagar. On się teraz przełamuje. Świetnie ze startu, świetnie na dystansie. Żagar jest pierwszy, za nim Maciej Janowski. Trzeci jedzie Niels Christian Iversen. On już uciekł Kołodziejowi. On już się nie martwi o ten jeden punkt, bo ma sporą przewagę nad Kapitanem tarnowskich Jaskółek. On skupia się nad tym, w jaki sposób zmniejszyć dystans dzielący go od Macieja Janowskiego, ale raczej nie jest w stanie tego zrobić. Rozciągnęła się już teraz bardzo mocno stawka i ten wyścig jest ułożony, ale jest ułożony na biegowe zwycięstwo pary gorzowskiej. 4-2, a że to zwycięstwo daje 2 punkty więcej, to ponownie gorzowianie prowadzą w pierwszym meczu finału Enea Ekstraligi po zwycięstwie pary Żagar-Iversen 4-2 nad duetem Janowski-Kołodziej. Stal Gorzów prowadzi z Azotami Tauronem Tarnów 30-29.
Bardzo dobry czas Mateja Żagara jak na tą fazę zawodów. Tak można było sądzić, że ta nawierzchnia gdzieś tam będzie się odrzucała. Matej Żagar jechał środkiem toru po doskonałym starcie z drugiego tym razem pola startowego. Poprawił ten element, jak sam mówił, on również musi zastanowić się, co zrobić, żeby startować zdecydowanie lepiej. Iversen na trzeciej pozycji po starcie i wydawało się, że będzie tutaj walka do końca o te dwa punkty z Maciejem Janowskim, jednak nie był w stanie dogonić Iversen Janowskiego. Próbował, czuje się na tym torze doskonale, bardzo agresywnie wygląda na motocyklu, więc Maciek Janowski tym razem wraca do gry i dostarcza swojej drużynie odpowiednią zdobycz punktową.